Kochani, popatrzcie, to jest mój nowy outfit taki delikatny na wiosnę. Popatrzcie. Fa- fajnie się to komponuje. Bluzeczka, do tego spódnica ołówkowa, buciki na niewielkim obcasie, a do tego kurteczka jeansowa, no i oczywiście okulary. Patrzcie, kiedy to ładnie wygląda. Naprawdę, coś fajnego. Fajnie się to komponuje. Spódni- spódnica jest też bardzo fajna. Podkreśla ładnie figurę. Buciki na niewielkim obcasie, żeby też nogi nie za bardzo bolały. Dlatego polecam. Drugim takim moim outfitem, patrzę, jest sweterek taki dłuższy z fajnymi leginsami w kratkę. Oczywiście dobór kolorów jest e, nieznaczący, bo może być czarna kurtka i czarne buty. Um, ale popatrzcie się, ten morski sweterek jest naprawdę bardzo fajny. Komponuje się fajnie z leginsami i z bucikami e, właśnie płaskimi, jeżeli ktoś nie lubi wysokich obcasów. No i całą robotę też robi ten kucyk z tyłu. Ja sobie go spięłam tak na bok. I popatrzcie, fajnie to wygląda, bardzo fajnie. Naprawdę tak na sportowo. Czyli luźno. Naprawdę jest mega. Dlatego w, w doborze kolorów um, nie ma takiego kłopotu, bo to może być czarna kurtka i czarne buty, albo e, tak samo białe, albo inny kolor, po prostu swetra. Kochani, właśnie w swoim e, też wykonaniu proszę o wsparcie tego linku, który jest u góry, ponieważ e, tam e, w tym schronisku są też zwierzęta, które przybyły z Ukrainy i potrzebują waszego wsparcia i pomocy. Naprawdę, nie tylko pieski, ale i kotki, różne, różnego rodzaju zwierzęta. Bardzo was proszę, one nie są niczemu winne.